Dzień dobry, znajdujemy się przed Multikinem Poznań pięćdziesiąt jeden, w którym obowiązują restrykcyjne zasady bezpieczeństwa.
Nasi klienci zobowiązani są do dezynfekcji rąk, przestrzegania dystansu oraz noszenia maseczek ochronnych. Obsługa kina pracuje w przyłbicach i rękawiczkach. Ma obowiązek myć i dezynfekować ręce co godzinę. Sala ma plan szachownicy. W kinie jest specjalna strefa konsumpcji. Zaś dla grup wyznaczono żelazną zasadę jedna klasa równa się jedna sala. Co to oznacza? Seans na wyłączność? Brak styczności z innymi grupami. Osobne drogi wejścia i wyjścia oraz absolutną minimalizację ryzyka. Powtórzmy wyraźnie, na sali nie spotkamy innych widzów, jedynie uczniów i nauczycieli z naszej klasy lub szkoły.
Na każdej zmianie w kinie oddelegowany jest pracownik do zachowania zasad bezpieczeństwa i dezynfekcji. Ten pracownik dezynfekuje klamki, lady, balustrady oraz toalety.
Jedna klasa, jedna sala. Kultura filmowa w bezpiecznym wydaniu. W sprawie szczegółów prosimy o kontakt ze specjalistą do spraw kluczowych klientów Multikina lub Cinema trzy D w Państwa kinie.